Jeszcze na początku przypominam wam o konkursie na tysiąc fałdolców. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć w nim udział, to zasubskrybować mój kanał oraz wszystkie kanały, które znajdują się w opisie, zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz w komentarzu napisać biorę udział. O wszystkich informacjach i tak dalej odnośnie tego konkursu będę was informował na karcie społeczności na tym kanale, także po prostu polecam zasubskrybować wraz z dzwoneczkiem. A w dzisiejszym filmie chciałbym wam przedstawić kilka naprawdę ciekawych informacji na temat sezonu szóstego Fortnite'a. Także między innymi zwiastuny oraz właśnie skiny, które mogą się pojawić w następnym sezonie. Będzie to bardziej w formie takich newsów, czyli tak jak to robiłem kiedyś, ale tutaj po prostu przedstawię wam najciekawsze informacje, bez żadnych darmowych fałdolców i tak dalej. Także moi drodzy, jeżeli chcecie więcej właśnie tego typu materiałów, to zostawcie po prostu tutaj łapkę w górę. No i generalnie byłoby mi naprawdę, naprawdę miło, gdybyście użyli mojego kodziku w sklepie, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Także moi drodzy, ja już zapraszam was do oglądania. Także na samym początku przejdźmy sobie do kilku skinów, które mogą się pojawić w następnym sezonie. Oczywiście informacja, którą wam za chwilę podam, nie jest w żaden sposób potwierdzona, lecz jest to tylko i wyłącznie właśnie domysł. Także generalnie na samym początku jest to osiem skinów, które ostatnio pojawiły się na stronie Kevuru Games. Generalnie no to właśnie jest to firma, która współpracowała już z Epic Games i tworzyli oni właśnie dla Epica kilka naprawdę ciekawych koncepcji skinów, które potem Epic wprowadzało do Fortnite'a. No i generalnie, no to właśnie po wejściu sobie na stronę Kevuru Games mamy tam taką oto grafikę. Wygląda ona naprawdę ciekawie, a w tle widzimy najprawdopodobniej wybuchający punkt zerowy. Oczywiście może być to grafika, która jest nadzwyczajniej w świecie po prostu propozycją, czyli po angielsku konceptem, ale może być to również jakaś podpowiedź do nadchodzącego sezonu. Tym bardziej w portfolio właśnie Kevuru Games pojawiło się naprawdę osiem ciekawych skinów. No i generalnie są to niektóre przeróbki właśnie jakichś skinów, które już kiedyś były w Fortnite, na przykład Midas, e, tylko że bardziej taki młody, ale mamy tutaj również kilka innych naprawdę ciekawych skinów. No i generalnie no to najprawdopodobniej albo będą to skiny właśnie z karnetu bojowego, czyli po prostu osiem skinów, w każdym karnecie bojowym znajduje się normalnie osiem skinów, więc w sumie jakoś by to tam pasowało, albo jest też opcja taka, że będzie to jakiś pakiet, który pojawi się w Fortnite. Bardziej w sumie pasuje mi ta opcja druga, ale kto wie, możliwe, że jest to przeciek właśnie wszystkich skinów, które pojawią się w następnym sezonie. W komentarzu możecie napisać, co po prostu na ten temat sądzicie i co sądzicie na temat tych skinów. Czy jeżeli pojawi-, pojawiłyby się one w Fortnite, to po prostu czy są one spoko, czy dla was tak średnio. Także moi drodzy, teraz naprawdę ważna informacja na temat właśnie całego motywu następnego sezonu. Także generalnie nie będzie on dotyczył D C, czyli można by powiedzieć skinów bardziej z Marvela i tak dalej, i tak dalej. Generalnie według youtubera Tabor Hill, który już nieraz dawał nam przecieki na temat nadchodzących sezonów, no to sezon szósty nie będzie właśnie dotyczył D C. Pomimo tego, że właśnie została dodana taka informacja od jednego z leakerów, że w następnym sezonie ma się pojawić naprawdę ważna rzecz, a najdokładniej Batman.
No i generalnie chodzi tutaj o właśnie, można by powiedzieć, jego taki nowy styl, tylko że zostanie on dodany za pomocą skina, którego będziecie mogli zdobyć za pomocą komiksów. Generalnie działa to mniej więcej na zasadzie takiej, że na jednej takiej stronce możecie sobie kupić komiksy, no i w każdym z tych komiksów po prostu jest kod i za każdy z tych kodów po prostu coś dostajecie. Łączna wartość tego całego zakupu kosztuje około sto dwadzieścia złotych, no i łącznie mamy tam około sześciu nagród, z czego jeden z nich to właśnie nowy styl do skina Harley Quinn, a po prostu za użycie wszystkich sześciu kodów dostajemy skina właśnie Batmana. Teraz generalnie, moi drodzy, przejdźmy sobie właśnie do tej informacji, którą dał nam jeden z leakerów. A najdokładniej napisał on, że jedna pętla trwa dwadzieścia dwie minuty, po tym czasie świat na nowo się resetuje, włącznie z postaciami. Batman został uwięziony na wyspie, tracąc te, częściowo pamięć. Następnie Batman przerwał pętlę, pętlę, no i odkrył największą tajemnicę wyspy, czyli samą pętlę. Generalnie w sezonie szóstym podobno ma zostać właśnie jakaś dodana podziemna miejscówka, która ma dotyczyć Batmana i będzie tam właśnie do znalezienia Batman. No i generalnie właśnie, moi drodzy, no to ty, jak już mówiłem na temat skina tego Batmana, to będzie on do zdobycia po prostu poprzez te komiksy. Tym bardziej końcowy event właśnie w tym sezonie, który będzie nam zapowiadał następny event, czyli w sezonie szóstym, może naprawdę sporo dotyczyć właśnie kostki. Generalnie no to teraz macie, że tak powiem, taki zwiastun, teaser lub przeciek, no i generalnie zaraz sobie przejdziemy do właśnie większej ilości takich zwiastunów, ale tutaj macie jeden z nich i generalnie są naprawdę podobny do kostki z za czasów eventu, gdzie była ta cała latająca wyspa i tak dalej. Także myślę, że to może mieć coś na rzeczy i że ten końcowy event rzeczywiście będzie powiązany lekko chociaż z Kevinem. Także teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do ostatniego, jak i też najważniejszego tematu w tym filmie, a najdokładniej zwiastunów sezonu szóstego. No i po prostu po angielsku są to teasery, czyli takie małe zapowiedzi, które pojawiają się prawie co sezon. Generalnie no to na samym początku Xbox dało wpadkę, przez co udostępniło nam takie oto zdjęcie, w którym widzimy naprawdę mało, gdyż jest tu tylko bus bojowy i napis Fortnite. Generalnie może to oznaczać powrót do przeszłości, że wrócimy do starej mapy i tak dalej, ale jakoś bym się na to zbytnio nie nastawiał, także no cóż. Tym bardziej, moi drodzy, no to właśnie na moment nagrywania tego filmu niedawno pojawił się drugi zwiastun i teraz widzicie go na ekranie. No i tutaj również nie ma za dużo podpowiedzi. Mamy tutaj napis Fortnite, sezon szósty i po prostu datę rozpoczęcia tego sezonu, czyli szesnastego trzeciego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I w sumie to nie daje nam aż tak dużo do myślenia, gdyby nie to, że te trailery są po prostu zbyt normalne i generalnie może to zwiastować to, że będzie to sezon, który po prostu będzie tak jak za dawnych czasów, czyli za czasów sezonu trzeciego, czy tam naprawdę drugiego. Wydaje mi się, że byłoby to naprawdę spoko od strony Epic Games i myślę, że wtedy naprawdę sporo graczy również wróciłoby do Fortnite'a. Także to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam naprawdę większą część informacji na temat nadchodzącego sezonu, bynajmniej przedstawiłem wam te najważniejsze, także jeżeli chcecie więcej jakichś filmów typu właśnie newsy czy coś takiego, to po prostu zostawcie tutaj łapkę w górę.
Gdyż raz na jakiś czas, no to w sumie takie newsy sobie wstawić to chyba nie będzie złe. No i co, moi drodzy, widzimy się jutro o dwunastej, trzymajcie się i cześć!